Cześć, witaj w Akademii do Samodzielnej Nauki Języka Norweskiego stworzonej przez zaufaną szkołę z siedzibą w Oslo, Norweski dla Polaków. Chciałam krótko opowiedzieć Ci o tym, czego możesz spodziewać się na kursach Akademii. Przede wszystkim chciałam podkreślić, dla kogo przeznaczona jest Akademia. Akademia przeznaczona jest dla osób, które z jakichś powodów nie mogą uczestniczyć w naszych standardowych kursach grupowych, stacjonarnych w Oslo oraz kursach online za pomocą platformy Zoom. Nasze kursy grupowe zawierają w sobie dokładnie te same materiały, które znajdziesz na kursach Akademii na poziomach zaawansowania od A1 do A2. Natomiast oczywiście na kursach grupowych masz kontakt z lektorką, która odpowiada na Twoje pytania na bieżąco, która sprawdza Twoją wymowę, która koryguje Twoje prace domowe i pomaga Ci, aby jak najszybciej uczyć się języka norweskiego. To zdecydowanie jest najlepszy sposób na naukę, natomiast nauka z Akademią jest dobrym sposobem, jeżeli na przykład z jakichś powodów nie możesz uczestniczyć w kursie grupowym, być może Twój harmonogram pracy nie pozwala Ci na to, aby brać udział w standardowych zajęciach wtedy, kiedy inne osoby mają zajęcia. Być może masz małe dzieci, które nie pozwalają Ci na to, aby uczyć się z innymi o standardowych porach i chcesz uczyć na przykład się późno w nocy albo bardzo wcześnie rano. Oraz również są osoby, które po prostu preferują uczyć się samodzielnie. Dla takich osób również Akademia będzie dobrym wyborem. Zobaczmy, co znajdziemy w platformie Akademii. Przede wszystkim na każdym poziomie od A1 do A2 będziemy pracować z setkami fiszek z nagraniami audio, czyli fiszki przygotowane na podstawie tematów, które pojawiają się w każdym rozdziale podręcznika På vei, są opracowane w programie Memrise, który pomaga nam jak najłatwiej zapamiętać nowe pojawiające się słowa. W dodatku oprócz fiszek oraz ich tłumaczeń przygotowałam dla Was również nagrania audio do wszystkich fiszek, tak abyście od razu uczyli się nowych słów oraz czasami również wyrażeń wraz z ich poprawną wymową. Zatem setki fiszek z nagraniami audio na każdym poziomie zaawansowania. W dodatku trzonem wszystkich naszych kursów są nagrania wideo, w których tłumaczę zagadnienia gramatyczne pojawiające się na danym poziomie zaawansowania. Teoria tych zagadnień gramatycznych wytłumaczona jest na podstawie naszych autorskich materiałów, które są przygotowane specjalnie dla Polaków, którzy uczą się języka norweskiego pod kątem właśnie problemów językowych i również tych części języka norweskiego, które dla nas Polaków są łatwe. Dzięki temu nauka jest naprawdę efektywna, szybko przechodzimy przez tematy, które są dla nas Polaków łatwe, a bardziej skupiamy się na tematach, które dla nas Polaków są trudne. Teoria tych zagadnień jest do pobrania w każdym rozdziale, przy każdym zagadnieniu, które się pojawia, plus nagrania wideo Są to godziny, godziny nagrań wideo, w których ja osobiście tłumaczę te zagadnienia gramatyczne. Oprócz zagadnień gramatycznych oczywiście mamy ćwiczenia do nich. Po pierwsze są to ćwiczenia przygotowane w plikach, które możecie pobrać i wykonać, tak aby sprawdzić, czy dane zagadnienie gramatyczne jest już opanowane, a później dodatkowo są to również długie godziny nagrań wideo, w których tłumaczę poprawne odpowiedzi pojawiające się w ćwiczeniach. Nie tylko czytam te odpowiedzi, ale również tłumaczę często, dlaczego pojawia się tam taka odpowiedź oraz przewiduję, jakie błędy mogły się tam pojawić, dlatego że po latach doświadczeń wiem, że błędy, które pojawiają się w naszych ćwiczeniach, są to często te same powtarzające się błędy, które właśnie opierają się na naszej znajomości języka polskiego albo na przykład języka angielskiego. Zatem duża jest szansa, że odkryję Wasze błędy, zanim zdążycie je popełnić. W dodatku każdy rozdział kończony jest automatycznie sprawdzanym testem, zatem oprócz zwykłych ćwiczeń i później wideo z wytłumaczeniem ćwiczeń, na koniec każdego rozdziału spotka Was również test. Ten test będzie automatycznie sprawdzony, będziecie wiedzieć, jak Wam idzie. Test musi być zdany, aby móc przejść do dalszej nauki, zatem będzie on również kontrolował Wasze postępy. W dodatku, aby pomóc Wam w tej samodzielnej pracy z językiem, stworzyłam dla Was sekretną grupę na Facebooku, w której wszyscy uczestnicy kursów premium mogą zadać pytania, gdyby na przykład pojawiły się jakieś problemy z pracą z podręcznikiem albo z zeszytem ćwiczeń. W dodatku przygotowałam dla Was również dla każdej z grup, czyli dla każdego poziomu, pokój do konwersacji na Zoom, gdzie można spotkać się z innymi kursantami i poprowadzić na przykład wspólnie jakieś konwersacje w języku norweskim. Można również spotkać się, żeby na przykład wspólnie się uczyć, a partnerów do tych konwersacji na Zoom można szukać właśnie w sekretnej grupie na Facebooku, w specjalnym poście, gdzie <clears throat> można szukać partnerów do rozmowy. Jeśli chodzi o dostępne wersje, to każdy kurs podzielony jest na wersję God, Bedre i Best. Wersja God to jest ta wersja podstawowa, w której dostępne są właściwie wszystkie materiały, o których wspomniałam do tej pory, czyli wszystkie automatyczne materiały bez żadnej pomocy lektorki. I tym właśnie różnią się warianty Bedre i Best, dlatego że w obu z tych wariantów mamy bezpośredni kontakt z lektorką. W wariancie Bedre ten kontakt odbywa się poprzez sprawdzanie pracy pisemnej po każdym rozdziale. Także w wariancie God Pojawiają się tematy prac pisemnych po każdym rozdziale, które należy napisać w ramach podsumowania również pisemnego i rozwoju umiejętności pisania po każdym rozdziale. Natomiast w wersji Bedre te same prace pisemne są sprawdzane przez lektorkę, najczęściej przeze mnie. Te prace są poprawiane, opisywane. Jeżeli praca jest bardziej skomplikowana, to nagrywane jest również wideo, w którym tłumaczone są pojawiające się błędy w pracy pisemnej. Natomiast wersja Best kursu jest to wersja, w której również po każdym rozdziale oprócz pracy pisemnej otrzymujemy również godzinę lekcyjną konwersacji online z lektorką, podczas której odpowiadamy na różne pytania i rozmawiamy na tematy, które pojawiły się <clears throat> w danym rozdziale. To oczywiście pomaga nam lepiej rozwinąć nasze umiejętności prowadzenia konwersacji w języku norweskim oraz dodatkowo również daje nam możliwość bezpośredniego kontaktu z lektorką i zadania ewentualnych pytań, jeśli pojawiły się jeszcze jakieś problemy na danym poziomie zaawansowania. Ceny wersji różnią się od poziomu zaawansowania, dlatego że na poziomach zaawansowania A1.1 i A1.2 do nauki mamy bardzo, bardzo dużo zagadnień gramatycznych. Te zagadnienia gramatyczne są ważne i są głównym takim trzonem nauczenia się podstaw języka norweskiego, zanim staniemy się niezależnymi użytkownikami tego języka. Zatem wersja GU jest nieco droższa w opcjach A1.1 i A1.2, gdzie ta gramatyka jest trzonem nauki i jest jej tam bardzo dużo, zatem godzin nagrań z wytłumaczeniem gramatyki i ćwiczeń jest na poziomach A1.1 i A1.2 bardzo dużo. Natomiast w wersji Bedre i Best na poziomach A2.1 i A2.2 to te opcje Bedre i Best są droższe, podczas kiedy wersje GU są tańsze, w związku z tym, że na poziomach A2.1 i A2.2 ważniejszym elementem nauki nie jest gramatyka, której już jest coraz mniej, ważniejszym elementem jest samodzielne tworzenie języka norweskiego i dlatego tam opcja Bedre, gdzie sprawdzanie pracy pisemnej jest dokonane przez lektorkę, i Best, gdzie również możemy prowadzić konwersacje, są droższe, a wersje GU są tańsze, gdyż tej gramatyki na poziomach A2.1 i A2.2 jest mniej. Zatem można wybrać sobie odpowiedni poziom dla siebie, można wybrać sobie oczywiście również odpowiednią wersję dla siebie. Zachęcam do wersji GU na poziomach A1.1 i A1.2 i do wersji Bedre lub Best na poziomach A2.1 i A2.2. To zdecydowanie będzie kombinacja, która będzie dla Was najlepsza. Mogę tylko powiedzieć na koniec do zobaczenia na kursach Akademii do Samodzielnej Nauki albo na naszych kursach grupowych w Oslo lub online. Powodzenia!